Słuchajcie, jest kolejny, <clears throat> kolejny dzień. Zaczął się kolejny dzień naszego rejsiku. Mamy godzinę ósmą rano. Można powiedzieć, statek jeszcze śpi, ale przygotowuje się do życia. Wylądowaliśmy dzisiaj w porcie Katar. Ja idę na tak zwany rekonesans. Jaka jest pogoda i jak to dzisiaj tam będzie wyglądało. No, widzę, że jest troszkę chłodno, troszkę chłodno, więc raczej trzeba będzie sobie założyć jakąś bluzę. I już chyba zaraz będę musiał wyciągnąć bluzę. A polecimy teraz przez stołówkę na koniec statku, chociaż nie jest tak. Jest chłodno, ale nie jest. Może taki chłodniejszy ranek. Dobra, tak czy siak na pewno trzeba jakąś jedną bluzę wziąć, tak żeby potem zdjąć. A teraz idziemy, idziemy rzucić okiem na Katar z pokładu. Jak on bardzo ładnie tu wygląda. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ja wiem, że wy tego nie widzicie, bo to trochę daleko, ale petarda. Zbiórkę mamy za dwadzieścia minut, więc jeszcze jest czas na cappuccino. Czy ja piję, jak już wiecie, piję cappuccino zawsze z espresso. I wtedy to jest taka dla mnie idealna dawka kawy. No i mamy w tą stronę. Już mamy teraz wyjście na wycieczkę. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego w tą stronę, ale idziemy za, za Mario, bo zejście w takim tłumie lepiej się nie zgubić. Chociaż, ale, dobra, w tamtą stronę.
Jezu, tam.
Czyli jednak w tą. Dobra, jest wyjście, prze-, przechodzimy, e, przepchamy się przez statek i widzimy się na zewnątrz. No i, i wysi-, wysiedliśmy, wysiedliśmy ze statku w Katarze. Teraz mniej więcej on wygląda, zresztą jak wygląda, to już wszyscy wiemy. Teraz idziemy w kierunku do autobusu. No i zrelacjonujemy, co żeśmy widzieli w Katarze. A przed nami e, mamy, mamy pie-, pierwszy stadion jest przed nami.
Tak jest, ten co zbierają, bo właśnie ten tunelowy, nie?
Grupowy wyjazd po schodach ruchomych do autokaru.
Bocianem, bociana jeszcze coś do kolei. Bocian też mógł dojedzie pani to?
Sorry, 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 sorry. No, wychodzi się, a tu takie akwarium, takie, takie genialne akwarium, jak się wychodzi. No, powiem ci, że robi wrażenie. Wychodzi się, a tu akwarium. Patrz, jaka tu jest akcja. No dobra. Rozwalili system. No. Katar. O, tu jest to akwarium. Tam jest to wielkie akwarium. Ale jak będziemy wracać, jak będziemy wracać, to, to sobie tu przyjdziemy, bo kurwa robi robotę.
Mają rozmach.
<laughs> A tu sobie postawimy akwarium. Mario tam jest, więc kierujemy się w stronę e, naszej grupy. Łapiemy autokar i spotykamy się w środku. No i nasz stateczek z panoramą na e, Katar. Tutaj sobie grupa zatrzyma się na pewno jakiegoś fotostopa, jak znam życie. Chociaż nie, na pewno idziemy do tamtych autokarów. Dobra, lecimy. Sesja fotograficzna w Katarze. Tydyn. Jest Adrianka z pięknym widokiem Kataru, proszę. Tak, Adrianka i Katar. Ruszyła na zwiedzanie katarskiego miasteczka, takiej małej tej. A tam idą... Adrianka, zobacz. Adrianka, zobacz, na wprost idą maciupeńcy Katarczycy. Chodź, zobaczysz. No. Patrz.
No jesteśmy w jakimś amfiteatrze, gdzie gdzieś stojąc na środku ma być ładna akustyka, ale faktycznie, jeżeli ktoś tam powiedział środka sceny raz, dwa, trzy, to było go tutaj słychać. Zobaczymy, czy mamy tu jakieś widoki po bokach. Rzut na drugą stronę teatru z widokiem na wieżowce. To jest tak zwany klucz do Palestyny. Kiedyś był największym kluczem do Palestyny, teraz ma drugie miejsce, bo ktoś zrobił większy. Złoty domek. Dosyć oryginalny. Ktoś miał pomysł, żeby sobie złoty dom zrobić, a dlaczego nie? No i dochodzimy do kolejnego fajnego fotostopa. Yy, jakaś fontanna. Jakaś fontanna. Nie mam bladego pojęcia, co to za fontanna, ale przyznaję szczerze, że powinienem słuchać pani przewodnik, która opowiada tutaj historię, co to jest. No niestety trochę się wyłamałem i nie słucham pani przewodnik, co jest błędem tak naprawdę. Katarski, katarski sklepik z, z pamiątkami. Chyba że to taki a la Lidl, bo tu praktycznie e, a la tak, a la Lidl, bo tu żarcie, jedzenie, wszystko tak jak w Lidrze. Maka, makarony, oliwy, słoiczki. O, tutaj można sobie makaron walnąć do tego słoiczek z tym. Także to jest Lidl, dobra. Ale taki fajny, prawda? Ładny. Z muzyczką, chilloutowy. Okej. Idziemy dalej. Mamy zwiedzanie tego miejsca, tej Katy. Takie bardzo fajne miasteczko, ono, ono jest takie opuszczone, ale tutaj się odbywają różnego rodzaju atrakcje. To jest specjalnie tak sobie zbudowane, żeby sobie pokazać. A co? Oczywiście tutaj nikt nie mieszka, to jest wszystko puste, ale jak są jakieś imprezy, to wszystko tu się e, odbywa.
No, przyjechaliśmy, przyjechaliśmy na Perłę. Ogólnie mówią Perła, że jest to jedna, jest to pierwsza wyspa wybudowana w Katarze. Katar teraz ma całą masę wybudowanych wysp, a to jest taka pierwsza, na, na której wszyscy chcą mieszkać. Ponoć taka e, mega luksusowa. Jesteśmy o, w tym miejscu. Oczywiście idziemy na krótki spacerek po tej perle. Nie będziemy tutaj szaleć. Zobaczymy, co tu można zobaczyć. Dobra, jakby nie patrzeć, robi to wrażenie. Olbrzymie robi to wrażenie. Mamy tutaj sztosik. Taka inna wersja Dubai Mariny. Jeszcze jeden rzut, bo to taki foto, foto point. Zbliżamy się do katarskiej Wenecji. Katarczycy, Katarczycy mieli problemy z, z dojechaniem do Wenecji, więc sobie swoją własną wybudowali u siebie, tak? A co? W sumie, dlaczego nie? Niby Katar, ale jakby Wenecja. Hm. Jak się ma kasę, to tylko ogranicza nas wyobraźnia. Słuchajcie, bo jest fajny numer. Siedzą sobie w restauracji w Katarze przy stoliczkach, no i oczywiście ogrzewają się kominkami. E, ogólnie jest dwadzieścia pięć stopni na dworze, ale widać, że niektórzy potrzebują jeszcze się dogrzać. A dlaczego nie? No dobra, wychodzimy, ale ten numer z płonącymi stolikami i, i taki widok na Wenecję plus płonące stoliki to jest petardunia. Muszę powiedzieć, że robi to wrażenie. O. No dobra, wysiedliśmy pod takim budyneczkiem, który faktycznie no robi robotę. To jest, to jest Adrianka zdjęcie, które tutaj muszę mieć zrobione. Tak, chyba. A tutaj jest jeszcze taki rzut. Te się budują, jeszcze się budują. Tu są fontanny, które są teraz wyłączone. No a ten to jest sztos. To jest taki prawdziwy sztosik. Pójdziemy go zrobić zdjęcie.
No to grupą wylądowaliśmy na stadion, na którym się odbywały finały. On jest w, w trakcie teraz rozbiórki. Rozbierają go, to znaczy nie do spodu, że go rozbierają, ale jego w środek przebudowują. I on w przyszłości tutaj będzie takim stadionem, na którym będą różnego rodzaju imprezy robione, a nie, nie, nie tylko piłka nożna. A tam jest genialne, genialne miejsce, te wieżowce, no to torpeda. I to jeszcze widok na, te, na tą stronę, widok na nasz autokar. Ok. No i w Katarze są wielbłądy. Żeśmy wpadli do stajni wielbłądów. No faktycznie jest ich tutaj trochę. Cała stajnia, elegancko to wygląda. Możemy zobaczyć od, od tej strony, jak to, jak to wygląda. Fantastycznie. Słońce nam zaszło za chmurkami. Dzisiaj takie, takie pochmurne niebo, ale jest petarda. Włączyliśmy pomiar temperatury, bo jak byliśmy na tym teatrze, to było dwadzieścia sześć stopni. No ale teraz słoń-, słoneczko tam zgasło nam. No i zaraz się dowiemy, jaką mamy taką temperaturę, gdy słoneczko się schowało za chmurkami trzy godziny później. No, Bianka mówi, że taka odczuwalna jest, taka dużo, dużo chłodniejsza i mówi, zmarzłam. O, jak tam ładnie, jak tam fajnie. Takie, jakie klimaty tutaj są ciekawe. O. No ogólnie wyszło, że mamy teraz dwadzieścia cztery stopnie. W tej sekundzie dwadzieścia cztery stopnie w plusie, więc ciężko, ale dobra, zobaczymy. Jak o, pójdziemy tam zobaczyć, jak to tam wygląda i zaraz zaw-, zawrócimy za, za grupą.
To my to mamy na ręce.
Tu jest targ, który teraz jest zamknięty. Akurat tak wpadliśmy na zamknięcie. Idziemy w drugim kierunku. Fajny kolor taksówek. Bardzo fajny kolor taksówek tutaj mają. Super. Ok. Idziemy teraz tak. O dobra. Tutaj, tutaj. Nieźle to wygląda, nieźle. Ale to pewno zbudowane jest z okazji Mistrzostw Świata. Mamy dwadzieścia cztery stopnie w tym momencie, sprawdzone na termometrze. Bardzo fajne, kolorowe miejsce, takie, takie ładne, no. Wejście do bazaru w środku, ten bazar jest zamknięty, a tutaj, tutaj zamknięty albo otwarty, ale przynajmniej tak kolor, kolorowo wygląda. Faktycznie jakby to słońce wyszło, no to fajnie by to wyglądało. Idziemy fotostopa walnąć. Wcześniej najdroższe jedzenie, jakie jadłem, było na Islandii, ale jedzenie na Katarze to pobiło. W sumie nie, na Islandii jednak było drożej. Dobra, e, posiedzieliśmy tutaj na bazarze, poglądaliśmy ten bazarek, teraz lecimy na miejsce zbiórki. Była bardzo fajna herbatka z kardamonem, pyszna, pyszna naprawdę. E, katarskiego kebaba z kurczakiem żeśmy zjedli, nawet, nawet bardzo dobry bym powiedział, smakowało. Puste talerze. Jaki rachunek żeśmy zapłacili, nie mam zielonego pojęcia, ale spróbuję się dowiedzieć i ten, bo Mario kartą płacił Revolutem, Revolutem, a my mu za chwilę tam podzielimy tego Revoluta na tak. Dobra, okej. Więc tutaj jest miejsce zbiórki i okej. No, muszę powiedzieć, że cytrynka jest niezła. Jabłuszka są niezłe. Petarda, petarda. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No dobra. To wracamy już praktycznie na statek. To by było koniec imprezki na, na dzisiaj. Idziemy do autokaru. Tam jeszcze zobaczymy. Ale to już jest finał. Trochę nam słoneczko schowało się za chmurki. Nie ma takiej tragedii. piętnasta dwadzieścia. Dzisiaj zachmurzone, zachmurzone niebo. Mieliśmy trochę tego słońca. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie, bo nieraz w słońcu jest taka patelnia, że ciężko się poruszać.
Dobra, nasz autokar chyba tam czeka, a my idziemy do niego.
Kierowcy błędy. Jak wiecie, tu jest dużo kierowców, oni cały czas przyjeżdżają, nie każdy zawsze zna dobrze trasę.
Widzisz te okna z tyłu? No czarne. No to jest szary lokal.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i życzę dalej udanej podróży.
Tu. Słuchajcie, kończymy dzisiejszą wycieczkę po Katarze. Wsiadamy na naszego M S Europę. Ostatni rzut o M S Europa w Katarze. Ja kończę na dzisiaj i spotykamy się później po prostu.